Polska Tele 5. Tekst Małgorzata Czart. Czytał Andrzej Wasilewski.
Pobiła rekordy oglądalności. Obejrzało ją 250 milionów ludzi w 70 krajach. Klasyka opery mydlanej. Kultowa dynastia, posiadająca rzeszę wiernych fanów. Jak powstała? Dlaczego odniosła tak spektakularny sukces? Przedstawiamy film opowiadający o tajemnicach realizacji serialu. Za kulisami dynastii w sobotę o 20 tylko w telewizji Polonia 1. Jedzenie może być wrogiem. Nieumiejętnie używane powoduje spustoszenie w organizmie i rujnuje naszą sylwetkę. Słynna dietetyczka Gillian McKeith wie, co zrobić, aby poczuć się sexy. Co jeść, a z czego zrezygnować? Co nam szkodzi, a co pomaga? Jak zmienić żywieniowe nawyki, aby odzyskać energię i libido? Trochę wyrzeczeń, a efekty murowane. Przepis na urodę w czwartki o 21 w telewizji Polonia 1.
Don't you remember?
Oto krąg najbliższych przyjaciół. Łączą ich emocjonalne więzy, wspólne interesy, tajemnice, namiętności i zdrady. Wśród nich jest nieuchwytny seryjny morderca, skupiający swoje zło na kobietach sukcesu. Ktoś cię obserwuje. Nowy serial kryminalny. Od poniedziałku do piątku o 21:30 w telewizji Polonia 1. Reklama. Nadszedł już czas.